O jacie! Ale ogromne M&M's! Czemu mam tylko jednego małego cukiereczka? A ja jestem zadowolony. Ojojoj, tylko byś się śmiał. Mój cukierek wcale nie jest aż taki mały. Ojej, co się dzieje? O rany! Mamy jeść takimi rączkami? A ja myślę, że to całkiem niezły pomysł. Wiesz co, masz rację, to wygląda fajnie. W sumie to tak. Ciekawe wyzwanie. No co, Britney, zaczynaj. Już się robi. Muszę tylko wymyślić, jak złapać w rączki tego maluszka. Jeśli będę się spieszyć, na pewno nic z tego nie wyjdzie. Muszę to zrobić powoli i bardzo precyzyjnie. O nie, spadł mi, ale przecież prawie mi się udało. Nie no, w ten sposób to będziemy czekać tu rok. Mandy, zaczynaj. No dobra, niech będzie. Mój cukierek jest o wiele większy, więc zjem go bez problemu. Am? O jacie, wiecie co? Wrzucę to do szklanki i zaleję mlekiem. Będzie z tego pyszny koktajl mleczny. Trzeba tylko to dobrze wymieszać. Gotowe. Czas spróbować. O tak, jest nawet lepszy niż myślałam. Skończyłam. Ethan? Już się robi. Dostałem nie tylko wielkiego, ale i mega ciężkiego cukierka. Jak go gryźć? Niech pomyślę. Wiem! Pozostaje tylko jedna opcja. Rozbić go pięścią. Za słabo, muszę poprawić. I rozbić go na małe okruszki. No, teraz to inna sprawa. Ale jak to złapać w ręce? To był chyba błąd. Mandy, pomóż mi. Masz mniejsze rączki, dasz radę zebrać te kawałeczki. No jasne. Dlaczego by nie pomóc dobremu przyjacielowi? Smacznego. Dziękuję bardzo. Pyszne. Daj jeszcze. No dobrze, trzymaj. Kurczę, jestem już tym zmęczona. Ej, patrzcie, udało mi się. Zjadłam. Super. Cieszymy się. Ekstra.
Wow!
Tym razem nie mam szczęścia. Mam najmniejszą maszynę z gumami do żucia. A moja jest ogromna. Ogromna? Patrzcie na to. Tyle wygrać. No to ja rozumiem.
O, a tu mamy monety. A, kapuję, jaki rozmiar automatu taka moneta. No to do dzieła. Muszę działać ostrożnie, pomoże mi w tym penseta. A teraz przekręcam. Okej, i podnoszę. O, jest mój pyszny maluszek. Spróbujmy. Ale dobre. Wow, i wychodzą z tego całkiem fajne balony. Rozmiar nie ma znaczenia. Fajnie, co? Britney, teraz ty. Z chęcią. Z łatwością wyjmę z automatu swoją gumę. Nie będę potrzebowała pensety. Będę mogła z łatwością zjeść tyle gum, ile chcę. Ależ one są piękne. A jakie smakowite. O nie! Mam całą buzię w gumie. To obrzydliwe. Co za ubaw. Nie mogę tego odkleić. Przykleiła się też do moich rąk. Chociaż wiecie co? To nawet mi się podoba. Dawno nie widziałam czegoś tak obrzydliwego. Okej, moja kolej. Zaraz spróbuję swoich gigantycznych gum. Na pewno będą przepyszne. O jacie, patrzcie na nie, wyglądają jak kule do kręgli. To nie będzie historia na jednego gryza. Starczy na długo. Nawet w głowie mi się nie mieści, jaki z tego będzie balon. Ależ to jest pyszne! No co, pora na balona. O rety, to jest bardzo duże. Aż za duże. Chyba ją straciliśmy. Wow, ja latam! Jak sprowadzić ją na ziemię? Chyba mam pomysł. Moja guma nam pomoże. Będzie naszą procą. Celujemy? A tutaj położę kulkę z gumą. Puszczamy! Oj. O nie, tylko nie to! Ups, twarde lądowanie. Widzę gwiazdy, jakie piękne. Fajnie, że znowu jesteś z nami. O nie, mikroskopijna Nutella. Nutella jest super, zwłaszcza gdy jest jej aż tyle. To na pewno, to największy słoik, jaki kiedykolwiek widziałam. Ale pierwsza zacznie Mandy. Należy jej się ustępstwo. No dobra, lepsze to niż nic. Mam świetny pomysł. Samą Nutellą się nie najem. Lepiej rozsmaruję ją na małych grzankach, które przygotuję na tej małej kuchence. Spójrzcie, jakie milutkie. Troszkę je przyrumienię.
A teraz posmaruję nutellą. Fajnie, co? Aż mi ślinka cieknie. Wygląda niesamowicie apetycznie. I najlepsza degustacja. Ale fajnie. Co? Koniec Nutelli? Nie zdążyłam nawet dobrze poczuć jej smaku. I tam teraz ty. A ja mam szczęście, bo moja Nutella jest nie tylko wielka, ale też malinowa. A Nutellę najwygodniej je się palcem. I po co te wszystkie łyżki i inne? Tak jest to o wiele lepiej. Na pewno nie chcesz łyżki? Ale po co? Przecież ręka nie utknie mi... Oj. O nie! Moja ręka! Utknęła tam! Mandy, pomocy! Nie ma problemu, piła łańcuchowa załatwi sprawę. Tylko nie to! Oszaleliście? To było proste. O, dzięki, ocaliłaś mnie. Mandy nie potrzebuje twojej pomocy. Britney, zaczyna jeść. Znakomity pomysł. Nie ma lepszego sposobu na zjedzenie Nutelli niż używanie do tego palca. Chociaż jest jej tak dużo, że w tym przypadku ręce nie wystarczą. Pyszne. Już wiem, potrzebuję chochli. Patrzcie, jaki genialny pomysł. O tak. Pychotka, jestem w siódmym niebie. Wiecie co? W sumie po co mi chochla? Mam lepszy pomysł. Mogę pić prosto ze słoika. Ale brzydko jesz, cała się wybrudziłaś. I co z tego? Za to wspaniale się bawiłam. Lindsay, spójrz, jaki tort dla ciebie zrobiłem. To naprawdę dla mnie? Hurra! Chcę go jak najszybciej spróbować. Aj, przewrócę się! Auć! O nie! Mój tort jest zniszczony! O rany, to straszne! Nie płacz, siostrzyczko! Zaraz coś wymyślę! Co? Mała Lindsay płacze. Nie mogę tego tak zostawić. Już do ciebie pędzę. Zaraz będę. Lindsay, przyjechało do ciebie urodzinowe pogotowie ratunkowe. Co się stało z tortem? Nic takiego, po prostu wpadłem w niego buzią. Tak mi przykro. Co robić? Nie martw się, Kenny. Mam coś specjalnego w mojej apteczce ratunkowej. Zaraz przywrócimy temu tortowi normalny wygląd. Najpierw będę potrzebowała różowej Nutelli. Oto i ona.
Smarujemy nią dokładnie całą miskę. A następnie wkładamy do środka tort i każdą warstwę tortu też posmarujemy pyszną różowiutką nutellą. Idzie mi to bardzo sprawnie. A teraz muszę to wszystko schłodzić. Będę do tego używać szybkiego zamrażacza. Super! Podnosimy i ozdabiamy. Zacznę od skittlesów, zrobię z nich piękną tęczę. A na górze ustawię figurkę tego uroczego jednorożca. I mamy to! Można częstować Lindsay. To niesamowite! Tylko spójrzcie na tort do i teraz! Britney naprawdę znakomicie sobie poradziła. Wow, jaki piękny tort! Chcę go szybko spróbować. Jaki apetyczny i pyszny! Jestem zachwycona. Dziękuję, Britney. Super, że wam się podoba. A ja muszę ratować kolejne urodziny. Jaki piękny tort zrobiłam! Gdzie ja to mam? No, gdzie to się podziało? O nie! Przerąbałem swoją ulubioną grę! Prawie pobiłem rekord. Pójdę kupić coś dobrego, muszę poprawić sobie humor. Ola Boga! Mój tort jest zniszczony! Kto to zrobił? Już wszystko rozumiem. Poradzę sobie z tym problemem. Jedziemy do babci. Dajemy gazu! Oj, to było mocne, ale jestem już na miejscu. Biedna babcia! Proszę się nie martwić, to urodzinowe pogotowie ratunkowe. Ten tort jest póki co w opłakanym stanie. Ojej! A mogę coś takiego dostać do mojej damskiej torebki? Babciu, nie przeszkadzaj mi, bo ja tu tworzę prawdziwe cukiernicze cuda. Wkładamy resztki tortu do blendera i mieszamy. W porządku, idealna konsystencja. Teraz wlewamy masę do foremki w kształcie ciastka Oreo.
A następnie wstawiamy do piekarnika. Trzeba poczekać dosłownie kilka minut. Co za zapach! Czuję, że już można wyciągać. O tak, idealnie. Ale co to za Oreo bez słynnego białego kremu? Zaraz go dodam i to całkiem sporo. Świetnie. Następnie zrobię warstwę z prawdziwych ciastek Oreo. Znowu dodaję krem. Wyrównuję. I przykrywam drugą połówką ciasteczka. Voila! Britney, normalnie brakuje mi słów. Tort wyszedł cudownie. Bardzo ci dziękuję. Przygotowałaś dla mnie idealne ciasto. Już chcę go spróbować. Ojej, jakie to jest pyszne. Wręcz nie mogę się oderwać. Cieszę się, że ci się podoba, babciu. O rany, mamy już nowego klienta. O nie, tylko nie ten tort. Hej, Katet! Chcesz pograć w piłkę? No dobra, zagrajmy. Łap! Już do ciebie biegnę. O nie, no kto zostawia tort na takim słońcu? Nie mogę na to patrzeć. Całkowicie się rozpuścił. Ojej, mój tort! Mój biedny tort! Z pewnością potrzebują mojej pomocy. Jestem już gotowa, więc do nich jadę. Nie mam wątpliwości, że uda mi się uratować ich tort i jednocześnie ich dobry humor. Moi drodzy, to urodzinowe pogotowie ratunkowe. Tort wygląda okropnie. Ale się nie martwcie, poradzę sobie z tym problemem. Najpierw trzeba przełożyć cały krem do drugiego naczynia. Tutaj przetrzemy. A tutaj przyczepimy różowe batoniki Kit Kat. Będą idealnie się prezentować. Całość przewiążemy wstążeczką, a na górze nasypiemy mnóstwo cukierków M&M's. Metamorfoza tortu dzieje się na waszych oczach. Teraz potrzebuję lalki Barbie, a raczej jej nóg. Wciskam je w pączka i ustawiam na torcie. A tutaj dam palmę, parasol i voilà!
Britney znowu wykonała kawał dobrej roboty. Taki tort na pewno spodoba się naszym bohaterom. Wow, zrobiłaś z tej plamy wspaniały tort! Wydaje mi się, że jest nawet lepszy niż był na początku. No to próbujemy. Częstuj się. Ojej, jest pyszny! Ekstra, że wam smakuje. Dzwoni mi zegarek, to znaczy, że ktoś potrzebuje mojej pomocy. Dobrze, mam już udekorowany tort. Kurczę, tylko mi się wydaje, że w ogóle nie przypomina tego, który jest na obrazku. A ja tak się starałem. O, co to za hałas? Z drogi to urodzinowe pogotowie ratunkowe. Uratuję twój tort, dzieciaku. Nie martw się, wszystko będzie lepiej niż sobie to wyobrażasz. Potrzebuję mojej walizeczki. Trzeba się najpierw pozbyć tego kremu. Dekoracje też zdejmiemy. Zrobimy inne. O wiele lepsze. A teraz nakładamy waniliowy krem i ostrożnie go wyrównujemy. Super. Właśnie tak. Dalej będę potrzebować syropu o smaku Skittlesów. Wlewamy go do formy, którą wcześniej ustawiłam na torcie. A w sumie to dodam sporo kolorowych syropów. Teraz podnoszę formę i dzieje się magia! Wszystkie syropy się ze sobą łączą. Wyszło naprawdę pięknie, aż sama nie mogę oderwać od tego oczu. Ale to jeszcze nie wszystko. Do dekoracji użyję owoców. Teraz tort na pewno przypomina ten z obrazka w książce. Co za niesamowita metamorfoza! Britney, jak ty to robisz? O mój Boże, co się stało z naszym płotem? Mamusiu, spójrz, jaki wspaniały tort ci zrobiłem! Wszystkiego najlepszego! Ojej! Jest przepiękny! I smakuje przepysznie! Jesteś prawdziwym cukiernikiem! Dziękuję, Britney! To moja praca. Tak uroczo razem wyglądacie, że się wzruszyłam.